727, rezerwat Wietrznia. Dogrywka w Kielcach. Jeszcze jeden kamieniołom. Tym razem trochę większy, 17, a właściwie prawie 18 hektarów i chronione od 99 roku. To wygaszony kamieniołom, który działał do 74 roku. A teraz można sobie go obejść dookoła, można sobie go zobaczyć na dnie, na dole. No i te skały, kolejna lekcja geologii. Właściwie z pomocą ekspertów, no bo są tablice, są opisy, są informacje, które mogą pomóc laikowi. Jest bardzo cicho i spokojnie. Super. Na pewno nie tak, jak było w Dewonie, kiedy tutaj były ruchy tektoniczne i działo się niemożliwie. Jeszcze jedno wyrobisko, tym razem głębsze i bez tej ścieżki dydaktycznej. To tyle.